Hej, siemaneczko widzowie, z tej strony Pikacz i ktoś nagrywa w ogóle? Chyba tak, dobra, nieważne, najwyżej nagram od nowa. I dzisiaj nie wiem, co będziemy robić, dlatego w takim razie, gdzie to jest? Spytałem się Talking Bena, w co będziemy dzisiaj grać. Podstawowo. Stars zagrać. Tu, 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 tu. Ja tak mało w to gram. El Primo. O, wyzwania są. To sobie porobimy. Pyk, sklepik. W ogóle muszę nick zmienić, bo była taka dziwna historia, że grałem z kolegą i mi kazał zmienić nick i teraz muszę zbierać te diaksy, bo nie mogę. I mogę tylko za 60. Co ja robię? Dobra, co tu jest do wygrania? To się nie opyla. Ale mogę sobie pograć. Zawsze tam jakieś chesty będą. Dobra. Będzie Ezo, tak myślę. Pyk. Jeden dostał.
Ja myślę, że on nie dostanie. Wytyfy. Dobra, leży. Nie. Nie trafisz. Dedaj. Nie! Ale to jest, nie wiem, dziwne. Osłaniam go. Bez sensu teraz użyłem. Oj, ale gościu ma tą osłonę jeszcze. Nie! Nie ma tak łatwo. Nie poddajemy się, widzowie. Trzeba ich ewidentnie dojechać. Koniec tego twardo. O nie. Gincie. Dobra, teraz nie wejdą po tą piłkę. Idealnie. Nie. A, nikt nie dostał prawie. O kurde. Oni wygrywają, no nie. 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 Dlaczego? Widzowie. Pierwsza próba zmarnowana. Nie obrażam się, nie gram tego. Co to można zagrać? W starcie. Sobie weźmiemy Rico. I gramy duo. Jaki ma nick? Alik? Dziwny nick. Dobra, jazda z nim. Kurde. Dobrze, teammate. Jedziesz ich, uciekaj.
Nie, to kupię automatyczne nacelowanie. Czy jak to się tam nazywa? Bierę mi to. Nie! To kupię działko. Dawaj! Mój teammate jest przekozak. Dawaj, jedziesz go. Jeszcze, dobrze. Uciekaj ultem. Nie no, mój teammate jest mądry. Mądry teammate'ik. A zabiłem jednego. Ja wolę bardziej uważać niż on. Bo ja jednak nie mam tylu power cubes co on. Jest, nice. Wygraliśmy. Mam jak szybko wbić tego megaboxa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Na poziom potrzebuję 100. Dobra, to będzie git. Jak zrobię dwa zadania. Po 500. Wygraj 8 bitew. O, to idealnie się składa. Ten w takim fladze, dobra. Biorę go. I biorę to. I mam wygrać po prostu 8 razy i już mam megaboxa. I trochę więcej tych leveli będzie. Więc widzowie, będzie mini opening. Dobra, chilluję. Miałem 2 HP. Ja nie wiem, jak ona zginęła. Czemu ty jeszcze żyjesz? Nie, no to jest nienormalne. Ogarnij się, leży. Ja tu muszę robić dominację, a nie. Ja się będę za tym chował, najlepiej będzie. Jak ktoś tu wyjdzie, to mu od razu pyk. Temu gościowi go nie ma. Elegancko, nie, no my to wygrywamy. Dobra, my to wygramy, ale Eza. Czemu oni tam idą, skoro ja za wszystko odpowiadam? XD, dobra, ale Eza.
Łatwiutko. Jeszcze 8 gier. Co ja robię? Ten odcinek będzie z tego, że robię 8 gier i otwieram megaboxa i kilka skrzynek. Nie no, gościu to mądrze zagrał, ale ja jestem jeszcze mądrzejszy. Ja staram się ich tak obijać. Kurde, ten Poco wyszedł po mnie. W sumie tam siedzi ten, co ja bym też wychodził na jego miejscu. Dobra, idę ją rozwalić. Nie! Gdyby nie ten Poco, to by ona zginęła. Ten Poco to jest jakiś, nie wiem, przynajlepszy. Poco Cox w komentarzach. Jak będą odblokowane, bo czasami są zablokowane. Nie, to się nie uda. Nie, ten Poco to już przesadza. Ja wiedziałem, że Poco jest mocny, ale żeby aż tak? Czy nie wiem, czy ja... Moje są umiejętności takie słabe, że ja nie mogę. Nie no, nie da się. Ale moi teammate to są debile. Jest to logiczne, że się nie uda. Giń, giń, frajerze. Ja. No nie. Czemu moi teammate to debile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli 8 skrzynek. Widzicie? W sumie 10, tak. Tak, 10 będzie, bo jeszcze tamte. Ale nie wiem, czy to są same skrzynki. Dobra, idę z nim, bo on ma tutaj bezpieczniej. Ma tylko tego. Dobra. My będziemy tych tutaj odciągać. Nie no, ja cały czas ginę, jestem żałosny w tą grę. Przynajmniej kogoś zabiłem. Dobra. Dobra, to jest już nice. Ja się z nimi nie biję.
Dobra, są już dwa winki. Jeszcze trzeba zrobić sześć. O, idealny. Znowu to trio. Dali wszyscy, że chcą grać kolejny mecz. To jest takie dobre trio. Nie no, moje umiejętności. Ach, tam poszły dwie osoby, ja nie wiedziałem. Nie, trzeba ich wykurzyć, wkurzają mnie już oni. Koniec tej wieprzowiny. Aha. Nie, skończyło się. Wkurza mnie już to, proszę pana. Jeden leży, jest. Aha. Przynajmniej jednego rozwaliłem i będę miał szansę. Dobra, no to nie jest już potrzebne. O nie. Tutaj on jest. No nie. Kilka sekund i by mu się skończyło to, ale i tak to nic nie dało. Jest źle. Nie, tak nie może być. No nie! Ja zaraz przestrzelę to przez pół mapy. Nie, koniec tego. Już moi goście sławka. Nie mogę, nie, ja się załamuję. Moi goście mają najpierw taką przewagę, a teraz to wszystko tracą. Czy to w ogóle ma jakiś sens? Ja nie mogę. To jest bez sensu. Błagam, żebyśmy wygrali. No, to są ci sami ludzie. Jest, udało się. Nie, najgorzej, przestrzeliłem mapę. I teraz mogę no, z zaskoczenia uderzać.
Czekaj, jak to ma być przestrzelone, no to to też. Nie no, ale Eza. Nice. Trzeci win. Uff. Na szczęście się udało. Pyk, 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 pyk. Kurde. Źle. Nie, lagi, lagi. O, jaką bombę mi wysadził. Szkoda, że nie miałem jeszcze Dynamike'a. Bo ja lubię Dynamike'a bardzo. Ale że ja tak porobiłem dwóch gości na S? Nie idę tam tego wyjaśnić. Niech oni tutaj stoją i tak we dwójkę. Nie, on mnie irytuje. Wkurza mnie. To po prostu mnie wkurza. Kurde, tymi rakietkami będzie nawalał. Szaleniec walony. Chodź na blisko, taki kozak byłeś. No i super. Nie, mi się wydaje, że to wina moich teammateów. Teraz po 200 potrzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz potrzeba 1200. Ja nie mogę.
Czekaj. Mogę to odświeżyć? Nie, nie, nie. Odśwież misję. Nie. Nie mogę już. Pan Barley. Nie, to nie, to nie, to nie, to. Ja nie wytrzymam i to mnie już denerwuje ta gra. Dobra, nice, jeden dead. Czy się tam skusi po Power Cubesa? Nice. Dobra, ale Jezu, ale łatwo. No, 4 kilo. No i to się szanuje. A, jeszcze będę miał 250 za 15 kili na starciu duo. To nice. Dobra, oni mają dętkę. Fragi kolejne do kolekcji. Ja robię tak, niszczę tamto i czekam, aż ktoś przyjdzie po to. To jest taki trap dosłownie. No właśnie o to mi chodziło. Pyk, bomba. Bomba na oko. Tam są.
Dobra, jeden jest dead. Dobra, łatwo. 7 fragów. Ej, to ja to idealnie zrobię 1000. Bo będzie zbierz ich 25 kostek mocy tam w kilkunastu meczach. Po prostu w meczach. I muszę zebrać dużo kostek. I dużo fragować. Dobra, dostali. Jeden dead. Kolejna kosteczka. Dobra. Ale uciekinier. Uciekinierzy. Dętkę, dętkę masz inaczej, gościu mały. Gdzie oni? Trzeba ich poszukać. Film już 22 minuty trwa? Aha. Ja chcę go zabić. No daj, daj. O nie, zabrało mi go. Dobra, jest jedno zadanie wykonane. Jeszcze pokonaj jeszcze 14 przeciwników. Już nie muszę tych kostek tak zbierać. O nie, oni to mądrze zrobili. Ale i tak giną. Dobra, robimy trapa. Tam się ktoś bije. Dobra, oni mają dętkę. Dobra, zabiłem kogoś.
Jest. Tu jeszcze jeden gość się pojawił. Jest. On mi nie zabrał killa. Jeszcze 11 typa. Jestem ciekawy, co się stanie, jak w to rzucę. Nic, aha. A myślałam, że oni razem są. Dead. Mój kill. Moje fragi. Jest. O nie, to miał być mój frag. Jeszcze 9 osób. Dobra, oni są... Co? Double kill. Nice. Jeszcze 7 killi. Sobie powinno być ponad 1000. Bo i tak za każdą gierkę coś tam się dostaje. Dead jest. Aha, gościu mi w ogóle nie pomógł. Nie no, super teammate. Czemu strzela w ścianę? Dobra, koniec tego. Oni nie muszą się teraz ze sobą biegać. Ona mnie zabije.
Dobra, mamy ostatni. Nie. Uciekaj. Tak nie przeżyję. Dobra, ja tego nie pokaruję. No nice. Dobra giera była. Poddaję się. I ty! Ja to wygram! Oni są słabi! Nie! Michael Jackson! Ty! Żyj! No nie! Ja bym to wygrał, gdyby nie ta głupia blokada. Widzowie, najgorzej. Dobra, mogę wyjść już tak. Uwaga, ile? Błagam. Nie. Dlaczego to wzrosło do 400? To dlatego, że to tak macie, widzowie, opening dwóch skrzynek. Świetnie. Widzowie, nic z tego. Mam coś z poprzedniego sezonu? Nie, myślałam, że coś będę miał. Dobra, widzowie, kończę ten odcinek. Nara.